Wstawaj, ty leniwy szczurze, nie ma spania. Już jest szósta rano, czy ty oszalałaś, mała bekoniaro?
Ojej,
Leniwy szczurze, mówić tak do własnej córki to straszne, naprawdę.
przepraszam, cześć tatusiu kochany, co tam u ciebie słychać?
Nie mów tak do mnie, ty wredny robaku.
E, co?
Tata uderza Kasię.
Ła, tato, to bolało! Dlaczego to
Ten tata jest okrutny, dlaczego on bije swoją córeczkę?
zrobiłeś?
Nie interesuj się, mały draniu. Bądź już cicho, bo zaraz przyjdzie tutaj nowa mama, czyli moja nowa kobieta. Masz być grzeczna.
O, to takie smutne.
Ale super, tatusiu. Tak się cieszę, że będę mogła poznać twoją dziewczynę. Mam nadzieję, że mnie polubimy i będziemy gadać po nocach. Tatusiu, zanim ona przyjdzie, idę pograć w Roblox na komputerze, bo znajomi na mnie czekają.
O, fajnie.
Nie.
Oby ta nowa mamusia była jakaś fajna, bo ten tata jest naprawdę mega toksyczny. Widzowie, siemaneczko, tutaj BEKON. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, będę bardzo szczęśliwy, jak zostawicie ją teraz, a my reagujemy na historyjkę Musiałam uciec od toksycznego taty. Zobaczmy, co się będzie działo.
Nie ma Robloxa, masz czekać pod drzwiami jak pies, jak ja cię wychowałem, mała smarkulo.
Dobrze, przepraszam, tatusiu, faktycznie to jest złe zachowanie.
O.
Będę na nią czekała.
Dwie godziny później dzwonek dzwoni do drzwi.
O hejka, mój mężu, tak bardzo się cieszę, że poznam twoją córeczkę, ale
Ej, dobra, wygląda na w porządku ta mama. Wygląda na w porządku, żeby była w porządku, no zobaczymy.
duże mieszkanko, cudownie.
Dobrze, to jest moja córka Kasia. Kasia, przedstaw się.
Dzień dobry, jestem Kasia i czekałam na panią całe dwie godziny pod drzwiami.
Wow, cudownie.
Biedna.
Cieszę się, że aż tak na mnie czekałaś. To bardzo miłe. Może pogramy
To chyba nie wynika z tego, że ona jest miła, tylko z tego, że jej tata kazał.
razem w Roblox?
Nie, nie ma grania w Roblox. Kasia, wynocha do mycia naczyń. Masz sprzątać, nie będzie tego moja żona robić.
Czemu?
Przepraszam, tatusiu, nie chciałam być niegrzeczna.
O.
Już idę myć naczynia.
Ej, dlaczego tak źle się odzywasz do swojej córeczki?
To takie smutne, widzowie.
To twoja jedyna córeczka, powinieneś ją bardzo kochać i dbać.
No właśnie, mam rację, ma rację ta mama nowa.
Ha, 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 to nie córka, to szczur do mycia naczyń i sprzątania domu z kibidi.
Co?
Przecież ty tego nie będziesz robić.
O.
I nie martw się, ona już nauczyła się szczurowatego życia, nic jej się nie stanie, mój skarbie.
Ha, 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 racja, dobra, idę spać, bo jestem bardzo zmęczona.
To takie smutne.
Dobranoc, mój mały niedźwiadku.
Dobranoc, moja kochana Landrynko.
Tata uderza Kasię.
Po
Co, on znowu uderza swoją córeczkę? No to jest niesprawiedliwe.
co znowu tu przychodzisz, mała glizdo? Miałaś sprzątać kuchnię.
Ale tatusiu, ja wszystko posprzątałam. Dlaczego mnie bijesz, skoro nic nie zrobiłam? O co ci chodzi?
Tata uderza znowu Kasię.
Co?
Nie mów tak do mnie, ty szczurze brzydki.
Ej, ten tata to jest jakiś okropny szczur, on jest straszny. Dlaczego on bije cały czas swoją córeczkę jeszcze bez powodu? To jest naprawdę karalne.
Po co się odzywasz? Pytał cię ktoś.
Kasia zaczyna płakać.
Biedna Kasia.
Nie płacz, ty smarkulo. Płacz to jedyne, co potrafisz.
Halo, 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 co się stało? Słyszałam jakieś pęknięcie, o wy wyprawiacie?
Ten mały szczur chyba złamał rękę. Co ty wyprawiasz?
Co?
Przez ciebie same problemy. Musimy jechać do szpitala.
Ten tata jest okrutny, jak on mógł do tego dopuścić?
O nie, Kasiu, czy to cię bardzo boli? Jak to zrobiłaś? Będziemy musieli o tym powiedzieć w szpitalu.
Zamknijcie się i ani słowa. Kasia upadła ze schodów i nie wchodźmy w szczegóły.
Co?
Tata bierze Kasię na ręce i wychodzi z mieszkania.
Oby powiedziała ta Kasia całą prawdę w tym szpitalu, że ją tata zbił po prostu.
Tata rzuca Kasię na ziemię.
Co?
Ała, tato, co zrobiłeś? Moja noga, ała.
Nie mówiłem ci, abyś się zamknęła. Po co tak się drzesz? Sąsiedzi patrzą.
Tata
Ten tata jest mega toksyczny, on oprócz tego, że jest okropny po prostu w swoim zachowaniu, to jest jeszcze takim toksycznym szczurem. No pierwszy raz coś takiego widzę w historyjkach Roblox.
znowu uderza Kasię. Kasia leży na ziemi i płakała, aż zasnęła. Następnego dnia.
Ej, szczurze, zakrywaj te siniaki. Lepiej nic nie mów mojej żonie, bo inaczej pożałujesz.
Dobrze, tatusiu, będę starała się nie płakać. Założę swój najdłuższy sweter, aby wszystko zakryć.
To takie smutne.
Kasiu, na dworze jest trzydzieści stopni. Po co ci ten sweter? Weź go zdejmij, bo się usmażysz.
Spokojnie, moja żonko. Kasia jest zmiennocieplna. Ona jest jak jaszczurka.
Co?
W lato jest jej zimno, a w zimę ciepło
Co? Jaka zmienno ciepla. Ej, ten ojciec, on jeden, że jest toksyczny, to jest chory psychicznie, widzowie. Jest mi tak szkoda Kasi, bo ona jest fajnym bekonkiem, tak samo jak ja, a bekony są naprawdę fajne. Dlatego zostawcie, widzowie, łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jeśli uważacie, że Kasia jest fajna.
skibidi.
Walnij się w łeb, ty stary durniu. Nie ma takiego czegoś u człowieka, pytam Kasi, a nie ciebie.
Ale mamusiu, on ma rację, nie kłóć się z nim, tata zawsze ma rację.
Dobrze, przepraszam, że wtrąciłam się w nie swoje sprawy. Wybaczcie mi, mam
No właśnie nie jest tak, że zawsze ma rację. Właśnie tak nie jest, nie? I szkoda mi tej Kasi, że ona jest tak zmanipulowana, że myśli, że tak jest.
dla was super wiadomość. Dzisiaj przyjedzie mój syn.
Syn? Nigdy mi nie mówiłaś, że masz syna.
Ha, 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 ale przyszedł moment, aby ci to powiedzieć. Przepraszam, że cię wcześniej nie poinformowałam.
Kilka godzin później ktoś puka do drzwi.
Dzień dobry wszystkim, jestem Kamil i bardzo mi miło was poznać.
Cześć, Kamilku.
Ej, dobra, wygląda na w miarę spoko mordeczkę ten Kamil. Wydaje się na spoko gościa.
Poznaj mojego męża, a to jego córka Kasia. Mam nadzieję, że się będziecie dogadywać.
Super, super, bardzo fajnie.
Kasia, skoro Kamil ma od dzisiaj z nami mieszkać, pokaż mu jego pokój. Musi przecież gdzieś spać.
Ale tato, jaki pokój? Nic nie wiem o żadnym pokoju, nawet nie mam pomysłu, w którym pokoju mógłby mieszkać.
Oki, dajcie nam chwilę, zaraz wszystko ogarnę, aby było dobrze. Chodź,
Pewnie jej zabierze pokój i da temu synkowi. Jestem praktycznie, że pewny, że tak zrobi ten tata.
Kasiu, za mną.
Tak, tatusiu kochany, co chcesz mi powiedzieć? Jaki pokój miałby dostać Kamil?
Tata uderza Kasię.
Co?
Ała, tatuo, dlaczego?
On jest chory!
Jak ja cię wychowałem, ty szczurze. Gościom ustępuje się pokoju. Kamil będzie mieszkał w twoim pokoju.
A jak ty jesteś wychowany, szczurze, że bijesz swoją własną córkę? Ej, to jest straszna historyjka, naprawdę, ale jestem niesłychanie ciekawy, co się będzie działo dalej.
Posprzątaj go i przygotuj.
W takim razie gdzie ja mam spać? Masz jakiś pomysł, tatusiu kochany?
Tata ciągnie za włosy Kasię.
Będziesz spała tam, gdzie twoje miejsce, czyli na zewnątrz, ty zwierzaku.
Co za chory gość.
Rób, co ci mówię.
Kasia przygotowuje pokój dla Kamila.
Biedna Kasia. Tak mi jest szkoda Kasi.
Kamilku, od dzisiaj to jest twój pokój. Wszystko ci przygotowałam. Czuj się jak u siebie.
Ale czekaj, to nie jest czasem twój pokój? Coś mi tutaj totalnie nie gra.
Nie pomyliłeś się. To nie jest mój pokój. To był pokój gościnny. Nie przejmuj się.
Coś kręcisz, przecież tutaj jest pełno twoich rzeczy, zdjęcia, jakieś pamiątki i tak dalej. Czy ty coś ukrywasz?
Nieprawda. Zostaw mnie w spokoju i słuchaj, co ci mówię, Kamilku.
To jest takie smutne naprawdę, że ona jest tak zmanipulowana przez tego tatę.
Kasiu, czuję, że coś jest nie tak. Czy potrzebujesz pomocy? Serio, nie wstydź się, nikomu nic nie powiem.
Dziękuję za pomoc, ale powiedziałam ci, że nie potrzebuję żadnej pomocy. Poradzę sobie ze wszystkim.
Kamil zauważa siniaki Kasi.
O, zauważył siniaki, może teraz jakoś y, on zadziała w końcu.
Kasia szybko zakrywa siniaki.
Co to za siniaki? Czy ktoś cię bije? Przecież to wygląda strasznie. Co się stało?
No domyśl się, że jej tata, no przecież widziałeś, jak się toksycznie zachowuje, gościu.
Skończ, ty wredny psie. Po co się wtrącasz w moje życie?
Co?
Nie powinno cię to interesować serio, wynoś
Ej, przez wychowanie tego taty ona sama, widzicie, już wyzywa, to jest straszne, jak to wpływa taki toksycznizm.
się stąd.
Uspokój się, Kasiu. Czy on się bije, czy to naprawdę on? Powiedz mi proszę, to bardzo ważne. Widzę, że coś jest nie tak.
Nieprawda, mój tatuś bardzo mnie kocha i daje mi wszystko, czego pragnę. Jak możesz tak mówić?
Nie rozumiem, dlaczego go tak ukrywasz. Przecież widzę, jak się do ciebie odnosi ten szczur. Trzeba z nim zrobić porządek.
Ja bym na miejscu tego Kamilka po prostu zadzwonił na policję i się nie pytał o niej nic, nie? Tylko jej pomógł.
Nie mogę nic zrobić, jeśli coś komuś powiem, to on wyrzuci mnie z domu i odda do domu dziecka.
Spokojnie, pogadam z moją mamą. Ona do tego nie dopuści, możesz być spokojna, serio.
Nie, proszę, nie mów tego. To była nasza
Ej, to jest w sumie dobry pomysł, bo ta mama się wydaje taka w porządku, prawda?
tajemnica, inaczej będę na ciebie bardzo zła.
Dobrze, nie powiem, spokojnie. Nic ci się nie stanie.
Kiedy Kasia poszła spać, Kamil opowiada całą historię mamie.
I bardzo dobrze robi.
O czym ty do mnie gadasz? Czy ty oszalałeś? Nigdy o tym nie słyszałam.
Mówię poważnie, mamusiu. Wszystko mi Kasia opowiedziała. Jeśli nie wierzysz, zobacz jej pokój. To jest chore.
Dobrze, skarbie, już idę wszystko sprawdzić.
Ona powinna teraz go jak najszybciej zostawić, tego chorego ojca.
Mama i Kamil chowają się w pokoju Kasi.
To jest absurdalne, że ona śpi, a taty nawet w domu nie ma. Co za człowiek.
Poczekaj, mamusiu.
Nagle tata wchodzi do pokoju i widzi Kasię na łóżku.
Czy ja ci, szczurze, nie mówiłem, że masz spać na zewnątrz?
Co?
To jest pokój Kamila, czego nie rozumiesz?
Przepraszam, tatusiu, niechcący zasnęłam.
Tata uderza Kasię za karę.
Ała, tato, to bolało.
Co?
Nie bij.
Zamknij się, ty szczurze bez uczuć, tylko
Ej, dobra, oni to teraz wszystko zobaczą i będą mieli niezbite dowody. Mam nadzieję, że zaraz ten ojciec poniesie odpowiedzialność, bo mnie tak irytuje.
beczysz i nic nie robisz.
Kamil, dzwoń na policję. Nie możemy tolerować takiego zachowania tego psychopaty.
Dokładnie, na policję z nim.
To jest przecież chore.
Dobrze, mamusiu, już dzwonię. Mówiłem ci, że on jest dziwny i nienormalny.
Policja, jaka policja? Po co policja? Kto to powiedział? Czy ktoś tutaj jest w pokoju?
Tak jest, i zaraz jedziesz właśnie na policję.
Kamilek, szybko pospiesz się, bo on nam jeszcze zrobi krzywdę.
Halo, halo, policja, w czym mogę pomóc? Proszę opisać całą sytuację.
Jakiś chory gościu złamał rękę mojej kochanej siostrzyce.
Jak najszybciej powinien iść na policję.
Proszę mi pomóc.
Dobrze, a wiesz może, kim jest ten człowiek? Znasz jako dane osobowe?
Nie, nie mów jego danych osobowych, zabraniam ci.
Nie, nie znam, po prostu on przyszedł i ją zaatakował. To jest niepoważne.
Ale czemu nie mógł dać danych osobowych? Nie rozumiem tego akurat.
Dobrze, a czy widzisz go? Czy ty jesteś bezpieczny? Widzicie ten człowiek?
Tak siedzę w szafie i nikt mnie nie widzi.
Dobrze, podaj mi adres zamieszkania, abym mogła tam wysłać policję.
Adres to centrum Katowic, niedaleko placu Andrzeja, blok po prawej stronie.
Wysyłam policję, do kilku minut będzie. Proszę czekać i siedzieć w bezpiecznym miejscu.
Tato, tato Kamil i twoja żona siedzą ukryci w szafie. Co oni tam robią? Otwórz ją!
Co? Czemu ona im pomo- No nie, ona ich wkopała, oni jej chcą pomóc, a ona jeszcze mówi, że oni tam są skryci. No po prostu, ja nie wiem, co ta Kasia odwaliła teraz.
Kamilku, uciekaj i nie patrz się za ciebie, ja tu zostanę. Idź szybko.
Tata uderza mamę i wyrzuca ją z pokoju.
Co? Ten tata jest też taki dla, dla mamy? Ej, dobra, mój mózg jest totalnie rozwalony, widzowie, serio. Ta historyjka jest po prostu popaprana. A wy pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i oglądamy dalej.
Ty będziesz następna, ty szczurze mały, wredny, niewychowany.
Ten tata jest straszny.
Policja wchodzi do domu.
Co ty zrobiłaś? Wezwałaś naprawdę gliny, przyznaj się.
Nie, tatusiu, nigdy bym na ciebie nie wezwała policji. Przecież wiesz, że bardzo cię kocham. Najmocniej na świecie.
Jest pan aresztowany za przemoc domową. Będzie się pan tłumaczył w areszcie.
I bardzo dobrze.
Jesteś chorym psychopatą.
Niech najpierw pani wezwie karetkę, bo żona mojego taty się nie odzywa. Coś jest z nią nie tak. Musimy jej pomóc.
Okej, okej.
Masakra. Jak można podnieść rękę na kobietę, gościu? Ja, ja naprawdę, m- mi się to w głowie nie mieści, nie?
Już wzywam karetkę, aby jej pomogli. Nie wygląda to naprawdę dobrze. A pana aresztujemy za to wszystko.
Nagle tata uderza policję i ucieka z mieszkania.
Co? On uderzył policję?
Ojej.
Nie no, ten facet jest jakiś chory, on jest jakimś psychopatą totalnie, widzowie!
Nie wiedziałam, że mój tatuś jest tak agresywny. Czy wszystko okej?
Malutka dziewczynko, nie przejmuj się mną. Znajdź sobie jakieś bezpieczne miejsce, tak aby ci się nie stała krzywda.
Kasia ucieka na dwór. Tata zauważa Kasię, biegnie za nią i pakuje ją do worka i porywa.
Nie!
A, pomocy!
Co?
Zamknij się, nie odzywaj się.
Daj mi wyjść! Tu jest duszno.
Policja biegnie za tatą, aresztują go i uwalniają Kasię.
Tak!
Ojej, dziękuję wam za pomoc.
Uff, na szczęście.
Tak się bardzo bałam.
Na szczęście.
Teraz musimy znaleźć Kamilka.
Nie, ja już myślałem, że naprawdę stanie się coś strasznego. Dobrze, że ta policja zainterweniowała.
Nie wiadomo, co z nim.
Dobrze, idź szukaj. Będę dawać ci znać, co z żoną twojego taty.
Kasia szuka i znajduje Kamila na stacji benzynowej.
Kamil, Kamilku!
Kasia, Kasiulku kochana, co się stało z moją mamą? Gdzie ona jest?
Tata zrzucił twoja mamę ze schodów i teraz jest w szpitalu. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Co?
Ko, jak to...
O.
Przykro mi, Kamilku. Ale nie martw się, wszystko będzie dobrze. Mam taką nadzieję.
Dlaczego to się stało? Nienawidzę twojego ojca. Będzie jeszcze za to żałował ten psychol.
Wiem, też go nienawidzę. Jeśli chcesz, mogę ci w czymś pomóc. Nie chcę, abyś sam z tym został.
Mam nadzieję, że ten Kamil nie będzie na nią zły za to wszystko, nie? Bo to jest tylko i wyłącznie wina tego ojca i mam nadzieję, że nie będzie żywił urazy.
Nie musisz, możesz mnie zostawić samego. Muszę to wszystko przemyśleć. A ty pewnie masz geny swojego ojca, więc jesteś podłym szczurem.
No właśnie tego się bałem, tego się bałem.
Kamilku, ja tylko próbuję ci pomóc. Całkowicie cię rozumiem. To nie moja wina, że mam takiego chorego ojca. Naprawdę żal mi cię i chcę ci pomóc w każdym przypadku.
Powiedziałem ci, że masz się wynosić, ty wredna bekoniaro. Same problemy przez was.
O.
Ale zobacz na mnie, cały czas tu stoję mimo po tym, co się stało. Serio chcę ci tylko pomóc.
Tak, wiem, wybacz mi. Jestem tak bardzo wściekły, że nie wiem, co mówię. Nie
Dobrze, że się ogarnął, nie? Bo naprawdę powinien być ochłonięty, być inteligentny i być z tą Kasią, moim zdaniem.
panuję nad sobą serio.
Rozumiem, też jestem bardzo zła i chcę, abyśmy przez to razem przeszli. Wiem, że potrzebujesz mojej pomocy. Zrobię wszystko, czego pragniesz.
Nagle do grupki dołącza policja.
A tu jesteście, droga młodzieży. Mam niestety złe wiadomości, nie wiem serio, jak to powiedzieć. Czy jesteście na to gotowi?
Nie, ja się tak boję tej wiadomości, co ta policjantka ma do przekazania, że masakra, nie?
Lekarze naprawdę robili wszystko, co potrafili, ale nie wiadomo, co będzie z twoją mamą, ale raczej wszystko dobrze. Twój tata Kasiu niestety idzie do więzienia na parę lat za takie szczurowate zachowanie. Nie będziemy takiego czegoś tolerować, przepraszam.
O, no i chyba dobrze. Widzowie, napiszcie, czy dobrze, że poszedł do więzienia w komentarzu, bo jestem ciekawy, jak oceniacie tego tatę, bo moim zdaniem był kompletnym psycholem i naprawdę taki koleś powinien iść od razu do więzienia. Napiszcie w komentarzu, czy dobrze, czy źle.
Dobrze, dziękujemy za informację.
Kasia przez internet kupuje bilet na loterię w lotto.
Przecież dobrze wiesz, że nic nie wygrasz. Po co wydajesz kasę na jakieś loterie?
Jakim cudem ty możesz wiedzieć, że nie wygram? Ty nie jesteś tym, co każe coś robić. Jesteś zwykłym człowiekiem.
Kasia sprawdza wyniki loterii.
O co chodzi?
Marnujesz czas i pieniądze na granie w loterię.
O Boże, wygrałam kasę! Wygrałam milion dolarów!
Wow, ona wygrała milion dolarów, co?
Co jest?
Co się stało? Ej, widzowie, słuchajcie, zróbmy taką zabawę, że każdy, kto napisze w komentarzu milion, dostanie ode mnie serduszko i mu odpisze na komentarz. Ej, to będzie super. A wracając do tego, wow, milion dolarów, przecież ona by za to mogła kupić naprawdę miliony, jak nie miliardy robuxów.
Cys.
Daj mi trochę. Też chcę trochę kasy, nie bądź egoistką.
Przecież powiedziałeś, że nic nie wygram.
Ale twój ojciec zrobił krzywdę mojej mamie i niszczy mi rodzinę.
Ale co to ona jest jakąś ubezpieczalnią, że mam mu oddać odszkodowanie, czy co? Nie ogarniam.
Dlaczego jesteś dla mnie taka chamska? Ogarnij się!
Nie osądzaj mnie o to wszystko, to nie moja wina, kim ty jesteś, aby mnie osądzać, ty szczurze.
Oddawaj ten bon na kasę, ja powinienem go mieć. Masz te same geny, co twój ojciec, powinnaś mi wszystko
Mi się wydaje, że teraz Kamil się zaczyna być jakiś toksyczny. Ten Kamil jest mega toksyczny wobec teraz Kasi i nie powinien się tak zachowywać, nie? Ja nie wiem, skąd on taki przykład zabrał.
oddać.
Ej, dobra, cicho, patrzy jakieś wiadomości w telewizji, mówią. Musimy posłuchać, o co chodzi.
Uwaga, uwaga! Niebezpieczny kryminalista uciekł z więzienia.
Co?
Prosimy siedzieć w domach,
To chyba tata Kasi uciekł z więzienia i mówią o tym aż w telewizji. Ej, słuchajcie, ta historyjka jest poryta, widzowie.
a to jego zdjęcie. Prosimy naprawdę uważać.
O nie, to twój tata, co my mamy robić?
To jego zdjęcie pokazali. Co?
Szybko musimy stąd uciekać, bo jeszcze nas znajdzie. On jest psycholem.
A masz jakiś pomysł, gdzie uciekniemy? Boję się naprawdę, nie wiadomo, co nam może zrobić.
Chodźmy na przystanek autobusowy i jedźmy obojętnie gdzie, z daleko z tego miasta, aby do nas nie trafił.
Kasia i Kamil w autobusie.
Kurczę, będziemy jechać aż dziewięć godzin. Myślisz, że serio tutaj będzie bezpiecznie i nie trafimy na niego?
Ej, oby na niego nie trafili, bo jak on teraz uciekł z więzienia, to dosłownie nie będzie miał nic do stracenia i będzie stanowił wielkie niebezpieczeństwo.
Na pewno tu jest bezpieczniej niż na dworze. Ja bym tutaj siedziała tak długo, aż to możliwe. Ciekawe, gdzie dojedziemy iks de. Lubię takie spontany.
Oki, a jaki jest następny plan, jak wysiądziemy? Masz jakiś pomysł?
Tak siądziemy do kolejnego busa albo pojedziemy gdzieś autostopem. Nie mam innego pomysłu.
Kilka godzin później, gdy autobus się zatrzymał.
Ej, co jest? Czemu to miejsce jest takie opuszczone i nikogo tutaj nie ma? Boję się. To wygląda podejrzanie.
Ja się zaczynam bać, widzowie.
Luzik arbuzik. Zaraz podejdę do kierowcy i się pytam, gdzie jesteśmy.
Zaczynam się bać, na serio.
Może musi się odlać iks de. Przepraszam, panie kierowco, ile jeszcze będziemy jechać i gdzie jesteśmy?
<laughs>
A jak myślisz, młoda dziewczyno, gdzie jesteśmy?
Nie, ten kierowca jest jej tata, co? Ej, nie, widzowie, to jest za mocne, to jest dosłownie za mocne.
Myśli, o Boże, ten głos brzmi mi znajomo, kim on jest.
No nie wiem, gdzie jesteśmy, to pan powinien chyba wiedzieć, co?
Niespodzianka, moi drodzy.
O Boże, co jest, co ty tu robisz, ojcze?
Co?
Jakim cudem?
Tata nagle uderza Kamila. Kasia próbuje podnieść Kamila. Tata próbuje zaatakować Kasię.
Nie. Nie, tu się dzieje tyle, że bo widzowie, co tu się dzieje?
Kasia bierze kij i uderza tatę w brzuch. Tata upada, a Kamil i Kasia uciekają z autobusu.
O w mordkę, ale jestem zmęczony, zmarznięty i wyczerpany.
Uff.
Ten dzień to jakiś totalny dramat.
Ej, dobrze, że im się nic nie stało, nie? Ale co, oni zostawili tamtego tatę? Mogli zadzwonić po jakąś karetkę czy policję, no naprawdę, to było creepy.
Chodźmy poszukać pomocy.
Tam jest jakiś dom, chodźmy tam i może ktoś nam pomoże.
Dzień dobry, dzieciaczki, czego tutaj szukacie? Potrzebujecie pomocy?
Tak, jesteśmy wyczerpani i głodni. Proszę, niech
Oby im dała ta pani jedzonko jakieś.
nam pani pomoże. Nie wiemy totalnie, co robić.
O, kiluzik arbuzik, w takim razie zapraszam do domu, akurat robiłam obiad, wchodźcie.
Co myślisz, Kamiś, powinniśmy iść? Będzie tutaj bezpiecznie, dorać mi pliska.
Ja bym chyba zaufał tej pani, chociaż wiadomo, no nie powinno się ufać nieznanym osobom, prawda?
Wiesz co? Wydaje mi się, że nie mamy żadnej innej opcji. Chodźmy. Już olać to całe ryzyko spotkania twojego ojca.
Kasia i Kamil wchodzą do olbrzymiego domu.
Orzesz w mordkę, ale duży dom. Niesamowite, skąd pani ma tyle pieniędzy.
Ciekawe.
Ja i mój mąż jesteśmy chirurgami, dlatego mamy tyle kasy, mamy tyle kasy, że możemy zakryć cały dom robuxami.
Ha.
O, a to moja córeczka Zuzia, poznajcie się, Zuzia, bądź grzeczna dla nich.
Mamo, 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 co to za bezdomni ludzie? Po co nam jakieś biedne i podejrzane szczury w naszym domu?
No nie, no kolejna toksyczna osoba w tej historyjce. Tu jest tyle toksycznych osób, widzowie, że masakra, nie?
Oszalałaś?
Nie bądź taka wredna, oni potrzebują pomocy, musimy im pomóc.
Nie interesują mnie jakieś bekony, dobra, rób co chcesz, ale daj mi dwa miliony dolarów, bo potrzebuję kupić trochę rzeczy.
Dwa miliony dolarów, przecież to jest tyle kasy, co?
Co, po co ci tyle kasy? Co ty chcesz dom kupić, czy co iks de?
Potrzebuję kupić trochę ciuchów takich drogich i trochę robuxów, aby każdy był zazdrosnym szczurem, ha, ha, skibidi.
Ej, ale ta córeczka jest niewychowana od niej. Dziwne, bo taka miła babka ma tak niewychowane córsko.
Dobrze, córeczko, już ci daję pieniążki, tylko pamiętaj, nie wydaj wszystkich za jednym razem.
Oki, dziękuję, mamusiu.
Czy potrzebujecie transportu do domu, jak tu przyjechaliście?
Niestety nie mamy domu oraz rodziców, tak wiem, strasznie to brzmi.
Jak to? To przecież straszne. Mężu kochany, chodź tutaj do mnie.
Tak, słucham, co się stało?
Patrz, te biedne kidoski
Ej, ona ma męża, który wygląda jak noob, jak ojciec nooba.
nie mają rodziców ani domu. Co my mamy zrobić? Proszę, pomóż mi.
Jak co? Zaadoptujmy ich. Chętnie im pomogę i się zaopiekuję. Mam nadzieję, że są grzeczni.
<laughs> Jej.
Tak, super, to fajny pomysł. Wiedziałam, że tak postąpisz, dlatego cię bardzo kocham.
Bekoniki są zawsze grzeczne. <laughs>
Nagle córka Zuzia dołącza.
Czekajcie, czekajcie, czy wy oszaleliście? Bierzecie
O, ona się będzie buntowała strasznie, coś czuję.
pierwsze lepsze kidosy z ulicy i chcecie je adoptować? To podejrzane.
Ale córeczko, w czym problem? Jesteśmy bogaci, mamy takie możliwości, pokoje też są. To dla nas nie jest problem, serio.
Ale oni są brzydcy, biedni i ohydni. W dodatku śmierdzą kupą słonia.
O.
Jak się w szkole dowiedzą,
O tej kupie słonia to ja słyszę ciągle po prostu. Czemu wyzywałem tak bekony? My bekony jesteśmy fajne i wcale nie śmierdzimy. My się myjemy normalnie jak każdy.
że mam ich pod dachem, to mnie wyśmieją.
Nie mów tak o swoim nowym bracie i nowej siostrzyce, powinnaś ich szanować jak własne rodzeństwo.
Chyba cię pogrzało razem z ojcem, jesteście nienormalni. To przecież chore, co z moimi uczuciami.
Zuziaczku kochany, jutro oprowadzisz ich po szkole i pochwalisz się nowym bratem i siostrą.
Ej, ci rodzice są mega w porządku. Mam nadzieję, że w końcu ich córka się do nich przekona i będzie też dla nich miła.
Ja nie powiedziałam wystarczająco zrozumiale? Nie chcę ich i nigdzie ich nie biorę.
No to ja to sama jakoś załatwię bez twojej pomocy. Jesteś samolubna, nie tak cię wychowaliśmy.
Róbcie co chcecie, ale bez mojej pomocy. Ja trzymam swojego zdania. Dobra, nieważne. Tato, daj mi jakieś drobne na perfumy, jakieś...
Tak, córeczko, ile potrzebujesz pieniążków?
Daj mi z dwadzieścia tysięcy
Oni chyba przez to, że mają tak dużo kasy, a tak mało czasu, bo pracują jako chirurdzy, to ją po prostu rozpieścili. Tak mi się wydaje.
złotych, bo to bardzo drogie perfumy, a muszę pachnieć bardzo obrzydliwie bogato.
Dobrze, córeczko, proszę, już ci daję.
X D?
Subcio, dziękuję, lecę do sklepu Elo.
Dobrze, dzieciaczki, chcecie czuć się tutaj jak w domu, czy jak?
A mamy się inaczej czuć? Chyba że chcecie nas wyzywać i obrażać, to nie wiem.
A, przepraszam, nie w to miałam na myśli, skarbie.
Dobra, już jest późno. Chodźmy spać, bo trzeba rano wstawać do roboty. Jestem tak bardzo zmęczony z Kibidi. Jak coś, mamy wiele wolnych pokoi, więc
Czemu ich ojciec mówi skibidi? Znaczy ojciec tej córeczki.
weźcie ten, który wam pasuje, dzieciaczki.
Szczerze, nie wiem, czy to dobry pomysł, aby tutaj mieszkać. Mam złe podejrzenia.
Zaufaj mi, tutaj będzie dobrze. Widać, że to normalni ludzie i nie chcą dla nas źle.
Ja mam podejrzenia tylko co do tej córki. Do rodziców nie mam, oni się wydają naprawdę w porządku.
Następnego dnia.
Ej, Zuzia, wiem, że nas nie lubisz i jesteś zła, że twoi rodzice nas adoptowali, ale czy możemy pogadać?
Chyba was pogrzało szczury podziemne, nigdy nie będę z wami gadać, jesteście ohydni.
Ale dlaczego taka jesteś?
Nagle dołącza koleżanka Zuzi.
Siemanko Zuzia, kto to jest? Ktoś z twojej rodziny, pierwszy raz ich na oczy widzę.
Nie mam pojęcia, to jakieś szczury bezdomne, nie wiem, kim oni są. Weź ich ode mnie.
Zuzia, pamiętasz zasady rodziców? Jeśli będziesz nas obrażać, dadzą ci karę, masz nam pomagać.
Ha, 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 co za wieśniara, ma jakichś biedaków pod dachem i jeszcze ją rodzice szantażują. Idę
O, a co to jest po prostu za bananowica? Jak się mówi na banana, ale dziewczynę? Bananka, co za ba ba banan po prostu. No nienawidzę takich osób, które są tak toksyczne dla obcych.
od ciebie.
Widzicie, co robicie? Same problemy mam przez was. Nienawidzę was, jesteście okropni.
Kilka godzin później po szkole.
Mamo, tato, czy naprawdę chcecie ich adoptować? Naprawdę jesteście na to zdecydowani?
Czemu chcesz nas, Zuzia, wyrzucić? Przecież jesteśmy grzeczni.
Przez was straciłam moją bestię. Ona brzydzi
No i dobrze, że ją straciłaś, taką materialistkę. To nie jest żadna bestia, ona powinna się ogarnąć. Widać, że jest jeszcze młoda.
się biednych ludzi. Gdy jestem z wami, automatycznie mam syndrom biedaka.
Nie martw się, córeczko, weź sobie naszą kartę kredytową i kup sobie jakieś ciuchy, zapomnij o tym, pociesz się kasą.
O, dobrze, tatusiu, to powinno pomóc, dziękuję.
Kasiu, podobno są jutro
To jest jakaś trochę dziwna rodzina, ona jest dosłownie rozpieszczana przez rodziców tą kasą, nie wiem, to jest takie dla mnie troszeczkę niesmaczne. Niby nie są toksyczni, ona jest, ale no z drugiej strony coś mi tutaj śmierdzi faktycznie.
twoje urodziny, prawda? Widziałam w dowodzie osobistym.
E tam, urodziny nie są ważne, cieszę się, że mam gdzie mieszkać i to mi wystarczy na ten moment.
Nie są ważne. Są bardzo ważne. Odwalimy ci taką imprezę, jakiej jeszcze nie miałaś skibidi.
Tak, ja kocham imprezy!
Naprawdę nie trzeba. Zawsze miałam same problemy, gdy miałam urodziny, więc wolę ich
Ale by było super, jakby miał takie bekońskie party.
unikać, aby nie spotkały mnie znowu złe rzeczy.
Nie martw się, będzie dobrze. Mamy wszystko pod kontrolą, nasza córeczko.
Następnego ranka.
Sto lat, córeczko. Wszystkiego najlepszego.
Tak, sto lat, sto lat.
Super, dziękuję. A gdzie jest Kamil? Czemu go tutaj nie ma?
Haha, pewnie dalej śpi, więc go nie budziliśmy z kibidi. Niech się wyśpi chłopak.
Mamy dla ciebie, córeczko,
Ej, to jest podejrzane, no jak oni mogli nie obudzić Kamila na jej urodziny? To jest mega, mega obvious.
prezenty. Mamy nadzieję, że ci się spodobają, ponieważ staraliśmy się jak najbardziej możemy.
Ta bekoniara brzydka nie powinna mieć prezentów, ja je
Jak ona śmie tak mówić w swoje urodziny? No nie mogę po prostu. I gdzie jest Kamil? Ej, to mnie mega martwi, widzowie, gdzie on jest? Musimy zobaczyć.
powinnam mieć. Oddajcie mi je, to nie dla niej.
Zuzia, nie mów tak do swojej siostrzyczki, dzisiaj są jej urodziny. To jest chamskie.
Dobrze, mamusiu, będę miła, ale czy mogę zobaczyć jej prezenty? Co ona dostała, jakiegoś Rolexa?
Tak dokładnie, w sumie weź sobie te prezenty, córeczko. Kasi chyba nie będą potrzebne.
Czekajcie, co? To nie jest w końcu dla mnie?
Wybacz, Kasiu, kupimy ci coś innego. Daj nam dwa dni
Co? To jest mega dziwne. Jak oni mogli jej dać prezent i zabrać? To jest takie szczurowate zachowanie.
na zakupy. Nie możemy naszej Zuzi odstawiać na drugie miejsce.
Kasia wybiega i biegnie do pokoju Kamila. Nagle okazuje się, że Kamila nie ma w pokoju.
Co? Nie ma Kamila, właśnie mówiłem, że martwię się o to, że to mi jakoś mega śmierdzi.
Kamil, Kamil, gdzie jesteś? Kamil, Kamil, nie żartuj, gdzie jesteś? Nie chowaj się, proszę, to nie jest śmieszne.
Kasia znajduje kartę na łóżku.
Co to za kartka? Dobra, przeczytam.
Co?
Cześć, Kasiu, tutaj Kamil, wybacz, musiałem uciec. Może kiedyś mnie znajdziesz, ale nie
To takie smutne, ale jak on mógł bez słowa odejść i zostawić tylko kartkę?
szukaj mnie. O nie!
Kasia zbiega na dół do rodziców.
Kamil, Kamil uciekł! Nie mam pojęcia, gdzie jest. Zostawił kartkę, abym go nie szukała. Jestem teraz sama jak palec nie...
Nie martw się, córeczko, wszystko będzie dobrze, pomożemy ci odnaleźć Kamila. Na pewno mu nic nie grozi.
Myśli, ha, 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 ale fajnie, dobrze, że ten szczur uciekł, teraz tylko
Ale ona jest toksyczna, nie? No normalnie nie mogę jej słuchać.
pozbyć się tej brzyduli wrednej.
Nie mam pojęcia, co robić. Może mamy zadzwonić na policję. Macie jakiś pomysł?
Oby się ten Kamil odnalazł. Ej, i tak minęły trzy lata bez informacji, gdzie jest Kamil.
I tak minęły trzy lata bez informacji, gdzie jest Kamil.
O nie.
Pewnego dnia w sklepie
Co z tym Kamilem teraz?
Myśli. O Boże, tam chyba stoi Kamil.
O!
Czy to jest naprawdę on?
Znajdzie go!
Muszę do niego podejść.
Tak! Tak!
Kamil, Kamil, czy to jesteś naprawdę ty?
Kasia? O Boże, to jesteś ty.
Wow, to on!
Przepraszam, że uciekłem, ale nie potrafiłem sobie poradzić ze wszystkimi emocjami.
Ej, nie powinien tak robić, ale dobrze, że się znalazł cały i zdrowy.
Było to bardzo złe. Szukałem cię przez ostatnie dwa lata, ale nie potrafiłem cię znaleźć. Nie pamiętałem adresu tego domu ani nic.
Jasne, Kamilku, wybaczam ci, nic się nie stało, może pogadamy na chwilkę gdzieś w parku.
Tak, będą razem, coś czuję.
Tak, jasne, bardzo chętnie.
Gadają przez godzinę czasu.
Kasiu, czy zostaniesz moją żoną?
Tak!
O, tak, Kamilku, bardzo chętnie.
I żyli długo i szczęśliwie.
Jej! Widzowie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli wam się ta historyjka podobała. Tutaj się stało więcej niż w całym moim życiu. I pamiętajcie, że jutro jest kolejny odcinek, bo odcinki BEKON robi dla was codziennie. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, żebym zagrał w jakąś grę, a tak to jaką? Brookhaven, Bloxburg, może jakieś obby? Napiszcie w komentarzu, będę serduszkować wasze komentarze. Pa!